Dopingować naszego reprezentanta. Widzą Państwo, pierwsza platforma startowa, no niżej już się po prostu nie da. To jest najniższa platforma, z której można skakać. Nasz duet trenerski Grzesiu Sobczyk i Stefan Horngacher wnikliwie studiują w tej chwili wiatr. Jak to się wszystko układa. Tak patrząc na ten wiatr, to jest no, pod narty na całej długości. W tej drugiej części to jest około 3 metrów na sekundę nawet. Takie są podmuchy, no ale trzeba tam dolecieć. Pamiętamy 2001 rok, właśnie Adam Małysz złapał takie noszenie w dolnej części, co pozwoliło mu skoczyć 138,5 metra. Ale teraz Kamil Stoch. Wysoko zawiesił mu poprzeczkę Robert Johansson, 145,5, 144. Kamil w powietrzu, pięknie, wysoko, ależ znakomicie, niewiarygodnie. On skacze poza wyobraźnią pozostałych rywali. 146 metrów, to jest nowy rekord skoczni. To, co wyprawia Kamil Stoch, przechodzi narciarskie pojęcie. Jest niewiarygodny w tym, co robi. Ile trzeba skoczyć, tyle skacze. No przecież 145,5 Roberta Johanssona, o 2,5 metra pobity rekord skoczni. Wydawałoby się, że no ciężko będzie to wszystko poprawić, a Kamil Stoch skacze w niewiarygodnym stylu. Do tego noty 19,5, 19,5 razy 2, 3 dziewiętnastki, odjęte 16,4 punktu. Kamil oczywiście będzie liderem, do tego dodane punkty za obniżoną platformę startową i Kamil Stoch na pierwszy.
Drugi przystanek norweskiego turnieju RAW AIR Trondheim i zmodernizowane skocznie Granasen. Zaczynamy we wtorek od skoczni normalnej o punkcie konstrukcyjnym 94 metry, rozmiar skoczni 105. W środę natomiast konkurs na skoczni dużej o punkcie konstrukcyjnym 124, rozmiar skoczni 138 metrów, a były rekord skoczni, który oczywiście będzie teraz liczony od nowa, przedtem należał do Kamila Stocha i wynosił 146 metrów. Program zawodów na te dwa dni rywalizacji: we wtorek 12 marca o 14 oficjalny trening, o 16 konkurs indywidualny na skoczni normalnej, w środę 13 marca o 14 oficjalny trening i również o 16 konkurs indywidualny, tym razem na skoczni dużej. Skład Polski na cały Raw Air niezmienny: Dawid Kubacki, Piotr Żyła, Kamil Stoch, Aleksander Zniszczoł i Maciej Kot. Zwycięzcy konkursów Pucharu Świata w Trondheim: Kamil Stoch, Anders Bardal, Severin Freund, Peter Prevc, Stefan Kraft, Kamil Stoch oraz Ryoyu Kobayashi. To począwszy od 2013 roku do roku 2019. Klasyfikacja Raw Air po zawodach w Oslo: prowadzi Stefan Kraft z przewagą 11,3 punktu nad Johannem Andre Forfangiem. O 25,3 wyprzedza Kraft swojego kolegę z kadry Jana Hörla, czwarty Prevc, piąty Lindvik, szósty Hayböck, siódmy Nikaido, na miejscu ósmym Słoweniec Timi Zajc, dziewiąty Andreas Wellinger, a dziesiątkę zamyka Domen Prevc. Prognoza pogody, no, wiatr we wtorek od 1 do 2 metrów na sekundę, w środę od 4 do 5, no w środę może być wietrznie, mogą być przeszkody, no ale liczymy, że to wszystko się jakoś odbędzie. Plan transmisji: we wtorek od 15:30 studio przed konkursem w Eurosporcie, 10 minut później także w TVN-ie, no i tak samo to będzie wyglądać w środę. Zawody skomentują Marek Rudziński i Igor Błachut, a zatem czas na przywitanie tych oto dwóch zmodernizowanych skoczni.